Nauczanie domowe. piątego października. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział dziesiąty, wersety od dwudziestego piątego do trzydziestego siódmego. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie. A jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: idź i ty czyń podobnie. Jezus posłużył się ewidentną prowokacją. Na wzorzec miłości bliźniego wybrał sąsiada, który jest odszczepieńcem, heretykiem i przedstawicielem bardzo nielubianej frakcji polityczno-narodowej. To troszkę tak, jakby dzisiaj, opowiadając tę przypowieść, powiedział, że no pierwszym, który minął tego potrzebującego człowieka, był ksiądz, który podśpiewywał sobie chorał gregoriański, a potem przychodził animator jednej z grup parafialnych, obmyślający nową strategię działania w parafii i też minął tego człowieka. A zajął się nim ktoś, kto po prostu stał podchmielony pod budką z piwem. Albo w innej wersji, że przechodził ktoś, kto był politykiem PiSu i minął, potem przedstawiciel Solidarnej Polski zrobił tak samo, a ktoś, kto pochodził z P O, opatrzył rany tego człowieka.
Prowokacja. Ewidentna prowokacja Jezusa, który pokazuje nie tylko brak czynu miłosierdzia, ale zawężoną mentalność. Jezus bowiem nie chce, by nieodwołalnie różniły nas nasze poglądy lub przynależność. To braterstwo i bycie bliźnim jest dużo głębsze i bardziej zasadnicze od różnic kulturowych, społeczno-politycznych czy nawet religijnych. Oczywiście Jezus nie każe kapłanowi porzucać liturgii i modlitwy, prawicowym politykom troski o rodzinne i tradycyjne wartości. Ale to, co Jezus nakazuje, to spojrzeć szerzej. I takie poszerzone serce to delikatna operacja, którą przeprowadza tutaj Jezus. No, wprawdzie na początku z elektrowstrząsami, ale przecież pragnie, byśmy przyjmowali tę nową mentalność braterstwa, byśmy sobie, byśmy ją sobie uświadomili i weszli w nią, przejęli się nią, żyli nią. To prawda, że jest też taka światowa imitacja takiego braterstwa, na przykład takie przekonanie, że wszyscy muszą myśleć tak samo. No to jest jeden z przejawów fałszywego podejścia do człowieka i do rzeczywistości. Albo, że wszyscy muszą akceptować wszystkie poglądy. No absolutna bzdura, bo przecież nie akceptujemy poglądów, które są ewidentnie złe i szkodliwe. I nigdy nie mamy ich przyjąć ani zaakceptować. Natomiast wtłaczanie tego i pod płaszczykiem tolerancji wpychanie w głowy ludzi różnego rodzaju pomysły, no to jest właśnie fałszywa imitacja braterstwa. Poszerzone serce widać u diakona Filipa, który poszedł właśnie do tych Samarytan, tych, którzy byli sąsiadami, odszczepieńcami, heretykami i przedstawicielami nielubianego przedstawicielstwa, frakcji. Filip poszedł, aby głosić Jezusa i spowodował ich nawrócenie. Ta mentalność braterstwa powoduje, że myślę o innych jako o sobie równych i nie pozwalam, aby złość czy nienawiść mnie zaślepiała, czy też by różnice wzbudzały we mnie agresję.
Ten nielubiany Samarytanin to potencjalny uczeń Jezusa. Udowodnił to właśnie diakon Filip. I w jakimś sensie ode mnie i od ciebie zależy, jak szybko stanie się tym uczniem. Jeżeli w nas będzie to poczucie braterstwa. Bo popatrz, ten uczony w piśmie, pewnie bardzo pobożny człowiek, nie potrafił nawet wypowiedzieć nazwy tego, który okazał miłosierdzie. Bo nie powiedział, bliźnim jest Samarytanin, ale właśnie użył takiego sformułowania, ten, który okazał mu miłosierdzie. Przez gardło mu to nie przeszło. I to było to zamknięcie. Więc prośmy dzisiaj, by Bóg dawał nam tę otwartość serca. To braterstwo, by w nas było, byśmy byli tymi, którzy widzą we wszystkich przyszłych uczniów Jezusa. A nasze podejście i nasze głoszenie Jezusa z miłością może to spowodować.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.